Usytuowana w centrum miasta, dominująca w jego panoramie najstarsza sakralna budowla do dziś dnia kryje wiele tajemnic. Wnętrze świątyni oraz jego zdobienia, odnaleziona na strychu 300-letnia oryginalna szpica z wieży kościoła, legenda podziemnego przejścia łączącego budynek kościoła z Zamkiem Krzyżackim, krypty znajdujące się w piwnicach, czy tajemnicza płyta nagrobna osadzona w podłodze kościoła w głównym ciągu komunikacyjnym, to jedynie kilka z zagadnień, na które odpowiedzi pomoże nam odnaleźć ksiądz Adrian Lazar, proboszcz administrator od 18 sierpnia 2019 roku, który wypełniając powierzoną mu misję równocześnie dba o dobre imię oraz stan obiektu, a dzięki temu nasze kamery mogły go odwiedzić jako jedne z pierwszych.
Znajdujemy się obecnie w najstarszym budynku sakralnym w Szczytnie. Pierwotnie w tym miejscu znajdował się kościół drewniany. Czterokrotnie został on spalony i odbudowywany, no z tego względu, że miasto się rozbudowywało. Kościół był też kryty słomą, także był narażony na ogień. Dlatego na początku XVIII wieku podjęto starania, decyzje o to, żeby została wybudowana Budowla trwalsza, murowana. No i te zamiary ziściły się. W 1717 zaczęła się budowa obecnego kościoła. Kościół powstał z cegieł oraz z kamienia polnego. Budowa trwała 2 lata i w 1719 mogliśmy cieszyć się z poświęcenia tego kościoła.
W dniu 5 września 1485 roku na mocy dokumentu wystawionego przez biskupa Mikołaja Twengena pierwszym proboszczem parafii w Szczytnie pod wezwaniem świętej Katarzyny zostaje Mikołaj z Rzekwuja. Należy więc uznać, że w dniu tym istniał już kościół w formie odrębnego budynku, zlokalizowany w miejscu dzisiejszego kościoła przy ulicy Warszawskiej. Kościół z roku 1485 spłonął w czasie wojny z Polską w latach 1520-1521. Został szybko odbudowany, prawdopodobnie jeszcze przed rokiem 1525, kiedy to pierwszym ewangelickim proboszczem zostaje ksiądz Stefanus, który służył Słowem Bożym nie tylko w Szczytnie, ale również w Trelkowie i Dźwierzutach. Niestety w wieku XVII kościół płonie czterokrotnie. To jest w roku 1638, 53, 69 i 98. Po każdym pożarze kościół był odbudowywany. W czasie odbudowy nabożeństwa odbywały się w wielkiej sali zamku. Ostatni pożar zdarzył się w roku 1714.
Budynek w czasach I i II wojny światowej, kiedy tak naprawdę najbardziej był zniszczony, jak to wyglądało? No bo Szczytno bardzo mocno ucierpiało podczas i pierwszej, i drugiej wojny, a z tego co wiem, no to wielkim fartem kościół ocalał i jedną, i drugą.
Tak, jeżeli chodzi o zniszczenia, czy to w pierwszej, czy to w drugiej, to według różnych zapisów miasto zostało zniszczone w 80, a nawet i w 90% zabudowy. Natomiast kościół praktycznie został nietknięty, to znaczy się, czy konstrukcja i mury nie zostały zniszczone. Wiadomo, że prawdopodobnie zostały zniszczone witraże, okna, część dachówek, natomiast budynek jako taki przetrwał nienaruszony, co też jest, no, powiedzmy sobie szczerze, niesamowitą Bożą łaską, że najwyższy budynek w Szczytnie, no, nie uległ zniszczeniu. Co nie można powiedzieć o innych budynkach parafialnych, bo jakbyśmy Naprzeciwko wejścia do kościoła był budynek superintendentury, co byśmy mogli powiedzieć biskupstwa, który został doszczętnie zniszczony, no oraz też podczas II wojny światowej uległa zniszczeniu część budynku parafialnego, no, który został po wojnie odbudowany.
W dniu 10 października 1970 roku o godzinie 20 zauważono wydostający się z kościoła dym. Według relacji pani Lorkowskiej paliło się w dwóch miejscach, koło organów i przy ołtarzu, co świadczy o celowym podpaleniu. Oficjalna wersja natomiast stwierdzała, że pożar wybuchł w wyniku zwarcia instalacji elektrycznej.
W latach 70. Według naocznego świadka zauważono ogień w budynku kościoła i ogień pojawił się w dwóch miejscach, przy organach oraz na ołtarzu. W tamtym momencie niestety ogień już był mocno rozprzestrzeniony i organ nie udało się ocalić, natomiast ołtarz został ocalony, no co też można zauważyć po odmalowaniu, widać zasmolenia z tylnej części, także no udało się go ocalić. Natomiast trudno mi wyobrazić sobie, czy zwarcie instalacji elektrycznej może być w dwóch miejscach naraz. No, trudno mi to sobie wyobrazić. Przygotowując się do 300-lecia poświęcenia kościoła, razem z parafianami też zajrzeliśmy na strych. No i ku naszemu zdumieniu okazało się, że na strychu jest oryginalna szpica, która była na wieży kościoła z 1719 roku, czyli z roku poświęcenia tego kościoła. Prawdopodobnie ona została zdjęta podczas remontu na początku XX wieku, no i, że tak powiem, została przechowana na strychu. W związku z 300-leciem chcieliśmy tą szpicę wystawić na widok publiczny, no i obecnie znajduje się w budynku kościoła w okolicach ambony. Natomiast też oprócz szpicy znaleźliśmy dawne Tablice upamiętniające żołnierzy z wojen napoleońskich. Wielu lat nurtuje czy też mieszkańców i też pasjonatów legenda, historia o tajnym przejściu z kościoła, które wiodło aż do Zamku Krzyżackiego w Szczytnie. Były prowadzone i badania, był też georadar, natomiast też poprzedni proboszcz chciał do tego tematu podejść dosyć delikatnie i bezpiecznie, bo nie wiadomo, czy to przejście, bo przejście jest, natomiast jest w pewnym momencie zasypane i niedrożne. No też nie wiadomo, czy przypadkiem nie jest to przejście zaminowane. No i trzeba byłoby do tego naprawdę podejść bardzo, bardzo ostrożnie. Podczas właśnie prac renowacyjnych na początku XXI wieku, między 2000 a 2005 krypty znaleziono pod zakrystią i tam znaleziono trzy trumny, jeden z datacją z XVIII wieku. Jak dobrze pamiętam, do końca nie wiadomo, czy to były jakieś też zasłużone osoby dla parafii, czy też miejsca na cmentarzu przykościelnym już było tak mało i zostały właśnie one pochowane pod właśnie zakrystią. No też trzeba pamiętać, że choroba dżumy tutaj w Szczytnie bardzo mocno się panoszyła i też mocne żniwo zbierała, także być może właśnie to są też osoby, no, które po tej zarazie umarły.
Przepraszam, przykościelny cmentarz też tutaj był wyczytałem w tych źródłach, że tutaj również był cmentarz.
Tak. Tak. Był, bo tutaj w okolicach kościoła był cmentarz, tak jak w wielu miejscach parafialnych. Wedle zapisków do połowy XVIII wieku cmentarz był czynny. Natomiast w którymś momencie brakowało miejsca i wtedy został uruchomiony cmentarz, który jest teraz parkiem przy ulicy Piłsudskiego.
Prace archeologiczne przy kościele były prowadzone w 2019 roku, no i jedynie na głębokości 1,5 metra to znaleziono jeden cały grób z XVIII wieku, co wskazywało też na to przedmioty, które przy tym ciele były oraz monety. Natomiast reszta, bo to było prowadzone na odcinku 2 metry na 12, no to reszta szczątków no była tak praktycznie, jak to sami archeolodzy powiedzieli, bez ładu składu. W sensie no, jakby to po prostu buldożerem zostało przejechane i zryte. Także to no trudno mi powiedzieć, czy to po prostu no, ze względu też na prace renowacyjne, czy zostały uszkodzone, zniszczone. Natomiast jak wygląda kwestia usunięcia tych płyt czy grobów, no to też jakby nimer tajemnicy zostaje.
Mówi ksiądz, że nie zachowały się żadne tablice nagrobne, a jednak podczas renowacji tutaj tego kościoła została odsłonięta jedna, która się znajduje w nim.
Tak, jeżeli chodzi o, no bo mówiłem o tablicach na przyparafialnym cmentarzu, którego już nie ma, natomiast w kościele jedna tablica nagrobna się znajduje.
Możemy coś tak...
Do końca nie wiadomo, kim ta pani była. Prawdopodobnie była to bardzo zasłużona parafianka albo parafianka, która hojnie też dała ofiarę na budowę tej świątyni. Do tej pory nie udało się tej personaliów tej pani ustalić.
No, super.
Kościół usytuowany jest w centrum miasta przy skrzyżowaniu ulicy Warszawskiej z ulicą Polską i ulicą Odrodzenia. Obiekt dominujący w panoramie miasta. Monumentalna budowla nawiązująca podziałami elewacji, detalem oraz kształtem otworów do stylu barokowego. Należy do najładniejszych świątyń na terenie powiatu szczycieńskiego. Założona na planie wydłużonego prostokąta z wielobocznie zamkniętym prezbiterium i masywną wieżą o korpusie rozczłonkowanym regularnie rozmieszczonymi półkolistymi oknami.
Rzeźbiony ołtarz powstał prawdopodobnie na początku XVII wieku. W środkowej części przedstawia sceny z życia Pana Jezusa. Narodzenie, ukrzyżowanie, zmartwychwstanie i wniebowstąpienie. Z obu stron znajdują się figury przedstawiające Marię z dziećmi, Martę w żałobie, dwóch apostołów oraz aniołów. Całość przyozdobiona jest formami późnego baroku. Ambona ufundowana została, jak głosi tablica u wejścia na nią, w 1719 roku przez urzędnika królewskiego ze Szczytna, Christiana Fischera i jego małżonkę. Ambonę podtrzymuje posąg Mojżesza z otwartą księgą Dekalogu. Całość wieńczy baldachim z posągiem Jana Chrzciciela. Dopiero w połowie XIX wieku jest wzmianka na temat budowy nowych organów. W roku 1860 wyceniono stare organy na kwotę 150 talarów. Jesienią 1862 roku zdemontowano je, a w roku 1862 organomistrz Terlecki zbudował nowe organy. W roku 1907 zostały przebudowane i zmodernizowane, a w latach 30. XX wieku przerobiono je na organy elektryczne. Niestety 10 października 1970 roku organy spłonęły. 28 października 2007 roku odbyło się uroczyste nabożeństwo dziękczynne, na którym podpisano akt darowizny organów na rzecz parafii. Honorowym gościem był pan Helmut Tutas, ofiarodawca organów. Należy przy tym podkreślić, że Helmut Tutas nie tylko zakupił organy, ale opłacił również ich demontaż w Niemczech, transport do Szczytna i ponowny montaż w kościele w Szczytnie. Dzwony odlane zostały w roku 1921 i zainstalowane w trakcie przeprowadzanego w latach 20. XX wieku gruntownego remontu kościoła. Każdy z trzech dzwonów posiada inskrypcję w języku niemieckim. Wcześniej były również trzy dzwony. Dwa zostały odlane w roku 1819 lub 1859, a ich fundatorami byli burmistrz Kowalewski i kupiec Link. Trzeci dzwon, mający wspaniałe brzmienie, pochodził z wieży zamkowej. Niestety największy dzwon nie posiadał właściwego brzmienia. Został więc w roku 1858 ponownie odlany przed Ludwisarza Grossa z Królewca. Odlew ten również nie był najlepszy. W roku 1876 znów dokonano nowego odlewu. Należy domniemywać, że w czasie I wojny światowej dzwony zostały przetopione na sprzęt wojskowy.
Zegary, a faktycznie jeden mechanizm zegarowy, znajduje się w specjalnym wydzielonym pomieszczeniu na ostatniej kondygnacji wieży. Wskazówki poruszane były, bo obecnie zegar jest nieczynny, przy pomocy czterech wysięgników odchodzących od głównego mechanizmu. Zegar pochodzi prawdopodobnie z wieży Starego Zamku. We wrześniu 1902 roku, kiedy to wieża Starego Zamku została rozebrana, zegar został zainstalowany na wieży kościoła.